Wiersz na dzień dobry.
Bez muzyki życie byłoby pomyłką, twierdził Fryderyk Nietzsche. Z kolei Victor Hugo wyznawał, muzyka wyraża to, czego nie można powiedzieć i o czym nie można milczeć. O sile i pięknie muzyki bardzo dobrze wiedzą poeci. Zresztą od najdawniejszych czasów te związki łączące poezję i muzykę były bardzo ścisłe. Muzy greckie wyobrażano z, sobie z instrumentami w dłoniach, Erato od poezji miłosnej z cytrą, Euterpe od poezji lirycznej z aulosem. W polskiej poezji u jej zarania o tym, jak ważna jest muzyka, pisał Jan Kochanowski. Lutni moja, ty ze mną, bo twe wdzięczne strony cieszą umysł strapiony, wyznawał w jednej z pieśni. W innej, której teraz posłuchamy, także pojawiają się dźwięki lutni, a czyta ten wiersz Krzysztof Gosztyła.
Pieśń szesnasta. Nic po tych zbytnich potrawach, nic po tym srebrze na służbie i obiciu złotym. Nam kwoli, kędy róża pozno kwitnie, nie szukaj zbytnie. Dobra ci miętka, co ją najdzie wszędzie, a kiedy równe towarzystwo siędzie, prędka dobra myśl, a tym jeszcze chutniej, gdy nie bezlutniej. Lutnia, wódz tańców i pieśni uczonych. Lutnia, ochłoda myśli utrapionych. Ta serce miękczy swym głosem przyjemnym, bogom podziemnym.
Orfeusz to postać łącząca w sobie poezję i muzykę.